Halo, halo, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj zaczniemy sobie wykopaniem diamenta. Dwie sztuki. No mi, jak oceniasz to znalezisko?
Tak. Jest git.
Mhm. Dobra, wyjdę z domku. No mi, co ty tam budujesz za klocka?
Nie, nie wychodź!
No mi, no mi!
Ja się przeprowadzam. Ja się przeprowadzam.
No mi!
Ja sobie tak sobie zbuduję na spokojnie.
No mi! No mi!
Ja sobie buduję coś, moją własną bazę.
Tak?
No. Tak.
Dobrze.
Chodź, ocenisz od środka, jak ładna.
Okej, ocenię. No, super, <laughs> baza. Widzę, że te...
A, poczekaj, czekaj, czekaj. Ej, chodź, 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 chodź. Weź tu przyjdź, przyjdź, przyjdź. No, no, coś ci w ogóle pokażę.
Czekaj, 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 bo...
Bo nie wiem, czy widziałeś, ale...
Czekaj chwilkę, chwileczkę, chwilunię. Muszę coś znaleźć. Gdzie to było?
Poczekaj. To jeszcze jednak do mnie nie idź.
Chodź, może zbudujemy...
Nie, jeszcze do mnie nie idź. Poczekaj, czekaj, czekaj.
Dobrze, to ja zbuduję domek.
Chciałem tylko coś zrobić.
<laughs> Nie no, a tak na serio to witamy was w końcowym odcinku z tej serii.
Hubert, możesz przyjść do swojego domku?
W końcowym odcinku z tej serii.
Znaczy tak nie tepnąć się, po prostu przyjść, przyjść.
No, przychodzę, no. Dobrze. No, w końcowej serii. Dzień dobry. <laughs> No niestety już seria jak dla mnie się skończyła.
Dzień dobry. Co tam? W sensie inaczej, ja to powiem tak, jeżeli będą jakieś ciekawe aktualizacje, albo dodadzą 1.17 nareszcie, w sensie te takie głębokie cave'y, to się postaram namówić Huberta, żebyśmy tutaj dalej coś dociągnęli jeszcze, ale w aktualnej sytuacji nic nie dodają.
Będzie... Ale to wiesz, że ta aktualizacja będzie na dwie części podzielona.
Ale da się przestawiać świat z części na część i wtedy niezrenderowane chunki będą ten.
Ale no, tam jeśli coś będzie i uda nam się to zrobić, no to okej, nie?
Chyba, że tak da.
Ale no, kończymy tą serię przez, nie wiem, może tydzień albo kilka tygodni nie będzie się pojawiało nic w sobotę. Będzie tylko odcinek z Arka i ten, tak, który <laughs> robimy go od już może 2 miesięcy, a nadal go nie skończyliśmy.
Tak, bo mamy gruby projekt. W sensie, jakby to powiedzieć, po prostu inaczej. Według mnie on jest już skończony, moglibyśmy to odpalać, ale ja muszę tam jeszcze podociągać takie błędy małe, tam są, po prostu muszę to podociągać, podorabiać komendy i będzie zrobione.
Tak. Mogę powiedzieć tylko, że jeśli ktoś gra na PS-ie, bo na PS-ie by było nam najwygodniej, możecie nas po tym odcinku zapraszać do znajomych, a najlepiej do miego, bo w sumie mnie to i tak nie ten, to do mi tam, do miego świat jakby.
Tak, to zapraszamy.
I no. No i możecie pouczestniczyć w tej serii. W ogóle ta papuga lecąca za mną.
W ogóle to będzie spoko ten, to taki serwer dla widzów, ale...
Tylko jeszcze nie powiem, o co chodzi. Tak, Domi.
To my wam pokażemy, w sensie dowiecie się za parę tygodni. No, słucham.
Tak, Domi. Poczekaj, chwileczkę, chwilunię, tylko dosłownie, popatrz.
Proszę czekaj, ja już tam biegnę, no to już biegnę, biegnę.
Przyjdź.
O, Jezu, ale speed.
Dobra, wychodzimy z domu, nie? <laughs>
No, chodź, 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 chodź. Czekaj, to był creeper? Oj, o, no, no, o, no, no, ale szkoda, ojej, o nie.
Oj, oj, oj.
Ojej, o nie, Hubert, tylko nie to.
Znaczy, nie wiem, ten domek jest tak fajny. Oczywiście nie jesteśmy na tym, tylko jesteśmy na kopii, jak możecie zobaczyć, bo ja bym chciał zachować sobie ten.
Tak, ja już tam dom wysadziłem jeden raz.
Tak, już ten domek był wysadzany.
Znaczy inaczej, my jeszcze musimy robić ten. Oj, no, no, o, no, no, Tinerpool.
<laughs>
Ja powiem tak, my jeszcze musimy zrobić parę tych, my jeszcze musimy zrobić parę achievementów, takie tam, więc to serwer sobie zachowamy do achievementów robienia, bo nie wiem, czy chcecie patrzeć na live, gdzie po prostu chodzimy albo craftujemy jakieś różne pierdoły.
Tak. No.
Już, szczerze, ja wiem, że moglibyśmy tutaj dużo podociągać, też jakieś wielkie budowle, budować jakieś wielkie projekty, ale komuś się chciało to oglądać. Już według mnie jest lepiej powoli zrobić krótką przerwę i potem normalnie coś ciekawego, taki projekt.
No. Zostawmy wielkie projekty TGM'emu. Wielkie kopuły i te sprawy.
No, pozdrawiamy.
<laughs>
I dziury w ziemi, które są, no, są jakie są, ale ja podziwiam strasznie, w sensie, że muszę chce takie rzeczy robić.
A to Roch zbuduje dziury w ziemi. A, w sumie on też. Dobra. <laughs>
Czekaj, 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 Hubert, weź do mnie, przybiegnij, jeżeli możesz.
No. Tak, już poczekaj.
Chodź.
A psik? No.
Wzorujemy się nad Jimmym dzisiaj. No tak, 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 patrz, dziura w ziemi.
O. <laughs> Ło, fontanna. No ogólnie ten film to taki informacyjny końcowy, nie?
W sensie możemy się... Inaczej, ja bym tutaj pokazał, co po prostu zdołaliśmy zrobić przez ten cały czas, przez te wszystkie dni.
Tak, ja pokazuję, co zrobiliśmy, wsadzając tutaj TNT, wiesz, o co chodzi.
Takie szybkie oprowadzenie. A, nie, przeczekaj, weź się nie wysadzaj. W sensie dobra, tam domek walić, ale...
Ale ja nie wysadzam. Ja po
Okej.
prostu tutaj postawię TNT, tak żeby później...
Hubert, czekaj, a dawaj się po prostu przelecimy i powiemy wszystko, co kiedy powstało, mniej więcej, jaki był zamysł niektórych rzeczy. W sensie, wiesz, co mniej więcej chodzi. To jest jak wyleciał.
Dobrze. Więc tędy przypłynęliśmy.
Ja mogę mu mówić. Nie no, bez przesady, Hubert, w sensie chodź. Dawaj do wody, dawaj do wody.
Znaczy ja przypłynąłem z moją siostrą.
Możemy też omawiać po kolei nasze questy. Dokończyliśmy, naszym w sumie nie pierwszym, ale też nie ostatnim questem tutaj. No to był ten conduit. Strasznie nam pomagał.
Przeżycie 3 dni chyba, nie? Pod wodą.
No, 3 dni pod wodą siedzieliśmy, to było długo.
No.
Był tutaj jeszcze quest 500, tak, Panda żółwi.
Nasza kochana panda żółwi. Panda żółwi, farma żółwi.
500 kratek na torach przejechać.
I Ludomir. Stary, zobacz, ile Ludomir w ogóle z nami przetrwał. On tu jest już tak, błagam, chociaż go zostawmy.
Tak. On nadal nie miał name taga.
Dalej nie ma? Dobra, walić, ale to tylko mi duszy.
<laughs> Nie, no spokojnie.
Ludomir.
No, tutaj ogólnie jest rynek.
Tutaj waliłem tyle wiader, też piękne czasy.
Tak, tutaj jest rynek, który też był dla mnie dość fajną tą.
Pierwsi wieśniacy, nasz w ogóle pierwszy mending, Jezu, też było nostalgiczne.
Tak.
Coś nostalgiczne, no Lena oczywiście nazywa.
Tak, jak trafiliśmy w niego.
Dla mnie jest bardzo ważny.
Domek to był trzeci odcinek bodajże z tej serii.
W ogóle chodź tu, na mapie możemy przecież pokazać.
Nie, tak, trzeci.
Dawaj, dawaj.
Gdzie?
Tutaj do mapy. Tu, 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 tu.
No. A, to też osiągnięcie. Atlas się nazywało to osiągnięcie. To 3 na 3 mapa.
W ogóle beacony, Jezu, tyle walk z witherami, tyle zabijania szkieletów, potem zrobienie mojego seta na live, to też piękne czasy.
Gdzie no... No... Też fajnie było.
W ogóle nie wiem, beacony to był taki jeden z dłuższych projektów, które robiliśmy, bo to było, wiesz, najpierw Nether, potem było te wycieczki, kolejki do Netheru, które też zaraz pokażemy.
Najgorsze były te emeraldy.
Dalej potem były te withery do zabijania, beacony jeszcze. Ja dupia. Piękne czasy według mnie.
Tak. Od razu tutaj ten przygotowywuję na wielkie boom.
Enchant. Dobra. Dawaj teraz tutaj dalej. Dawaj, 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 dawaj.
Do enchantu.
Nether na koniec zostawimy i ten.
No.
Ale w ogóle te przejście, tak fajnie to zrobiłeś, w sensie te lianty, to jest taki fajny vibe, takiej kopalni.
Tak. Ja pamiętam jak... Ogólnie tutaj jak na odcinkach pokazywaliśmy, tutaj niby grały 3 osoby tylko. Tak naprawdę tutaj 4 osoby grały.
Tak, pozdrawiam naszego kolegę Zakatka, pomogł nam kopać minerały takie tam. I moje nigdy niedokończone megalowania, które zepsuła Lena.
Tak, pomagał. Też <laughs> Nie, czemu akurat tam był redstone?
Tak szanujesz moją pracę.
<laughs>
Dlaczego akurat w tym miejscu, gdzie <laughs> przechodził sygnał, frajerze, no. Co się nie da, Hubert.
No właśnie. <laughs> No właśnie.
Dobra, co i tak to niszczy.
Miałem szybko wiaderko, żeby ten, ale no dobra.
Ej, co to jest za blok? Co to robią emeraldy?
Chciałem domek sobie zrobić. <laughs>
A, okej, rozumiem. W ogóle mój blok, który też postawiłem w naszym pierwszym odcinku z tej serii.
No. <laughs> Oczywiście.
Tak. Nie, ogólnie ja kiedyś chciałem mieszkać w takim wielkim klocu z obsydianu. Według mnie to nie jest ładne, ale przynajmniej się tylko ciężko nie kopie.
Tak. Dobra, Domin, chodź tutaj do tego tunelu, nie? Tunel, zostawmy sobie ten. No ogólnie...
Gdzie tunel? W podziemiach? A.
No nie, w tym. Ogólnie nie pokazywałem tego, ale no, po prostu mi się nudziło pewnego razu i ten. Dobrze, przechodząc dalej.
Nie pokazywałeś to na odcinku. Przechodząc dalej, stawiamy TNT.
Przechodząc dalej, no nie, przechodząc dalej, idziemy tutaj przez ten most, który był budowany z...
Hubert. Tak to robi pro player, patera. Cyk, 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 cyk.
Dobrze. No i tutaj mamy naszą ta góra ogólnie miała być cała w tej pszenicy, ale nie pykło.
Robi sposób. Tak, ale tutaj też się respiły moby, też to by niszczyły.
I
Ale według mnie, stary, chodź, to się cofnij. Dawaj na tą górkę, gdzie ja teraz jestem. Według mnie to jest tak piękny wiatrak, on się nam tak udał.
nie wiem, ale bardzo też super nam. <laughs> Oczywiście.
Znaczy, ja tam pomagałem, no bądźmy szczerzy, no bardzo.
Znaczy, no tak. Pomagałeś robić wiadra.
Ja waliłem wiadra.
Dobrze.
Czekaj, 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 to sekunda, muszę efekt wpisać.
To ogólnie... Okay. Ogólnie też ten most, te schody też nie były pokazywane, po prostu mnie w tym momencie mnie już wkurzyły i jak ten i no i musiałem je po prostu już poza nagrywaniem zrobić. Ogólnie cała seria była na survivalu w pełnym, nie?
Ja bym to...
Domi.
Tak, jak coś, to nie jest tak, że my na Gamer, tylko to jest po prostu kopia świata, gdzie robimy co chcemy i tak samo na różnych kopiach świata testowaliśmy rzeczy.
No tak jak pokazuję, nie?
Jakieś tam budowle albo gdzie była ta dżungla.
No ta dżungla to akurat potrzebne było <laughs> do osiągnięcia.
Ona była przesranie. Chodź w ogóle teraz do tego, do portalu. W sensie nie wchodź, ale weź tu podejść.
No.
O, ja też chciałbym być. Też tej z wami jest, chłopcu dżungli Roman Walony. A mnie nazywają psychopatą.
<laughs> Tak. <laughs> Dobra, chodź, to...
Tak, mamy rację.
Nie wiem, w endzie tak nie ma co ten...
Tu ławeczki, też świetna, świetna, świetna.
No tutaj ogólnie są...
Aż w ogóle kotek, papaki słodki. Wiesz? Gdzie jesteś?
Co?
Czekaj, Hubert. Super buchta do biegania.
A tak.
A. <laughs> Oczywiście nikt najlepszy, jaki mogłem dać. To do podziemi po kolei. Mamy krówki Tinder popiera.
<laughs>
Oczywiście ja tych krów nie robiłem, ja z nimi nic nie mam wspólnego. Były odcinki, kiedy jeszcze mi tutaj nie było na tym świecie.
Tak. Albo byłeś, ale już nie ten. Ogólnie pierwsza alchemia to nam Domi Rambo wielki poleciał do tego, do <laughs> twierdzy i zebrał Blaze Rody, nie?
No, no, no. No, ale w ogóle ten, Jezu, te podkarka.
Na statek.
Nie wiem, możemy szybko coś przetestować. Jaką chcesz potkę na szybkości?
Szybkości. <laughs> No.
O, okej, dobra, dobry plan.
Dobra, to jak te potki będą robione, to ogólnie to, co na ostatnim live było robione, nie zapełniliśmy tylko tych dwóch tabliczek, bo nie wiedzieliśmy, co tutaj dać, ale ogólnie to jest pokój, miejsce, gdzie przedstawia tą najdłuższą tunel.
Czekaj, tylko to muszę zrobić tak, to się musi zrobić. Proszę, czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
A, ty mi się przeteleportowałeś tak dość strasznie. Tutaj był, no, przedstawienie. W ogóle ten beacon to tak jeszcze raz pokażę ten.
Nie wysadzaj jeszcze, jeżeli możesz.
No ja wysadzę to na samym końcu, no chyba, że gdzieś redstone będzie i <laughs> niechcący. Ciekawe, czy moja konsola ten...
Jezu, błagam, uważaj. W tunelu nie kładź, w tunelu nie kładź, bo tam jest ciągle redstone gdzieś podpięty w jednym miejscu i przy tych.
Faktycznie. Faktycznie, faktycznie.
Jezus.
Przy tej lawie też tutaj nie postawię.
W ogóle główki creeperów mogliśmy dzisiaj postawić, w sensie jako ten też.
No. No tutaj można było jeszcze coś pomyśleć, ale no.
O, dobra, no chciałem. Dobra, Hubert. Zrobiłem na swoim pomieszczenie, gdzie będzie oczywiście, że nasz pierwszy set z netherytu. Z tyłu głowy creepera, bo to jest jeszcze creeperów, patrz. Czekaj, cyk, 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 zrobię i patera. Pyk, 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 pyk.
<laughs> No.
I szczerze, mogliśmy tak to zrobić od razu. O nie, łuk wyrzuciłem, czekaj. Nowy tak.
No, tutaj ogólnie to na live'ie robiliśmy te przedstawienie tego smoka. Tutaj te...
Kości fajnie wyszły, w sensie to są złe.
Dziękujemy w ogóle Turboszpakowi za pomysły tutaj do tego w ogóle.
No, turbo. W ogóle to jest chyba też jeden ze starszych, ale z takich kreatywniejszych widzów i tych, którzy się najbardziej udziela na live'ach i ogólnie.
Też. Oj, jajko uciekło.
Nie wiem, bardzo pozdrawiamy i dziękujemy.
No. Tutaj pomagał przy zaprojektowaniu bardziej.
Nie wiem, turbo szpak. Chodź, teraz ci pokażę najbardziej bezużyteczną rzecz na tym serwerze. Dawaj za mną.
<laughs> No tutaj nie ma akurat tych już.
Hubert się starał, chciał zrobić coś dobrego.
No, się okazało, że od którejś tam wersji villagerowie nie kupują jajek.
A, okej. Starał się. Ale no, zobacz, to w ogóle jak tworzyli.
No,
Że czekaj, chodź jeszcze niżej trochę.
do kopalni?
No, w sensie kopalni nie będziemy pokazywać, tylko pokażę dla mnie dwa najważniejsze miejsca w moim życiu.
No. Obsydian.
Tutaj wykopałem obsydian. Jezu, piękne czasy, 3 staki wykopałem ostatnio na live. Dawaj teraz tutaj jeszcze do góry.
I tutaj jeszcze w tym miejscu ten...
Piękny wither, gdzie się wyłożyłem. Zbieranie nederytu. Enchant, level. Piękny czas. Tak się rage'owałem, rysowałem wszystko. I tu jeszcze jest Ender Chest, ja dupie.
No.
<laughs> O, moje shulkery. W ogóle ten, na live pokazywałem. Czekaj, a.
No, ogólnie to tak wygląda jeszcze mój Ender Chest.
<clears throat> Chodź, chodź, Hubert, bo to jest bardzo ważne.
No.
Ostatnio na odcinku zadałem wam pytanie, jak się nazywa ten mój żółty shulker box. Jeszcze go nie otwieraj, Hubert. Jeżeli ktoś jest ciekawy, pokazałem go na live, ale pokażę teraz.
Ale pokazywaliśmy na live. Ale to też mam w ten?
Tak, ale nie każdy na live.
Lena.
No. To by się spodziewał, no.
Legendarny. Ten.
Czego się po mnie może spodziewać?
Dobra.
I to slena do lawy.
Przyjdziemy za chwilę, jak przejdziemy do kolejnych rzeczy, do wspominek, nie? Bo musimy jeszcze ogarnąć.
Okej, takie.
Dobra.
Nie bierze strasznie.
Widzimy się za chwilę.
Generalnie Andrzej sam z siebie, niczym bakteria, zrobił sobie kolegów. Nie, jeszcze nie wysadzaj, jeszcze nie wysadzaj, czekaj, chciałem coś specjalnego zrobić.
Ale to później na sam koniec będzie.
Poczekaj, nie, poczekaj, nie. Jako iż Andrzej już jest u nas od lat, się tutaj odgował nieraz, możemy szybko jeszcze zobaczyć, ile zarobił przez ten czas. Niedużo, aż dwa ziemniaki. Andrzej jest bardzo wystarczalnym człowiekiem.
Ostatnio sprzedawałem stack. <laughs>
Cicho. Chodź tu, wejdź szybko, zanim uciekną. Chodź szybko, Hubert. Żeby uczcić pamięć Andrzeja, ja bym go pożegnał w honorowy sposób. Zniszczę TNT.
Nie! Hubert, tak chcę wysadzić, pajacu. Jak to na dupie wszystko. <laughs> Chciałem, żeby poleciał na wolność. Razem ze swoimi przyjaciółmi. Kto umrze, ten umrze i trudno. Czekaj.
Coś się pykło. <laughs>
Stefan ucieka! Stefan ucieka! Jezu!
Nie, teraz nie strzelaj, nie strzelaj go teraz, bo...
Zatrzymaj go!
No dobra, już, zatrzymałem.
O kurde, racja.
<laughs> Dobra.
Czekaj, może sobie wezmę wiadro z wodą do eku, jakby coś miało wybuchnąć.
Czy to było 14 ziemniaków? Dobra, nieważne. Dobra, chodź do mnie. Coś jeszcze? A, dobra, tutaj, to. Przejedźmy się jeszcze ostatni raz Leną.
Jezu, też ostatni raz. Tylko przy torach nie kłaść tego T.
Znaczy, no.
Czekaj, czekaj.
Tak, przy torach wiem.
Dobra, nie, tory nie aktywuję jak coś. Ale teraz tą blok już może.
No. Tutaj ile się zadziało też.
W ogóle tutaj jest po kolei Lena M, to jest Lena M, Lena M. W ogóle nasza ekspiarka, w sumie to twoja, ty ją budowałeś, ale dalej jest wydajna, dalej działa, wszystko jest git z nią.
To jest szósty odcinek bodajże. Jeśli nie, to możecie te wszystkie odcinki, które pomyliłem tam.
Jezu, Hubert, to zapamiętam. Na początku to był nasz jedyny dochód expa. Nasza farma tych...
Tak. Ale dość dobrze się bawiło.
O Jezu, co jest. Nasza farma trzciny cukrowej i arbuzów teraz.
No, tutaj ogólnie też.
Znaczy, co ja z tymi arbuzami, bambusów. To są też owczarki były i w ogóle nasze skrzynki, ja je zapełniałem wszystkim, co się da.
Owczar.
Zobacz, to są potki słabości, złote jabłka, jakieś tam do rozmnażania ciastka w ogóle, kochane.
No. No, tutaj jest wszystko.
Ostrość, siekierki, strzały. Złote jabłka, jabłka, wszystkie złote, coś tam. Bloki szmaragdów, Jezu, my tego mieliśmy tak dużo.
No. Poczekaj, zrobię to w końcu.
W ogóle to mamy... Stary, przez te wszystkie odcinki nie dokończyliśmy w ogóle tego pomieszczenia nigdy. Mieliśmy się tyle do tego zabierać, w sensie, chodź tu.
Tak. Nawet na ostatnim live'ie.
Nie kładź przy płytkach, błagam cię.
Nawet na ostatnim live'ie mieliśmy to skończyć.
Wiesz, sufit i ogólnie.
Ale nie wiem, taki stan surowy z tego sufitu to fajnie nawet wygląda.
I patrz, to jest w ogóle taki syf, to są wszędzie rzeczy. Znaczy, według mnie jest git, to wygląda, jakby stary byli więzieni.
<laughs>
Chodź jeszcze zajrzymy na tył naszej maszyny pięknej.
Dobrze. Honorowe ostatnie TNT. <laughs>
Ja sobie bym zrobił, ja bym nad każdego głową po prostu postawił TNT i bym po kolei im wybuchał.
Nie, no nie, nie aż tak.
Co jest?
<laughs> Może... Co ty już zrobisz?
Czerwona pochodnia to była.
<laughs> Dobra.
Ja walę. Hubert. Czy to jest kolejna?
<laughs>
Jezu.
Dobra. Ten pokój jest...
Jeszcze to pole ziemi to jest nasz jedyny.
Ten pokój jest przygotowany. Rozwalam sobie tutaj wejście, żeby tutaj nam nie ten...
Dobra. Chodź jeszcze do naszej pięknej farmy arbuzów i dyń. Zobaczymy, ile się uzbierało przez ten czas. To się próbowaliśmy, dobra.
Proszę.
Tu jest 10.
10, to 28.
No to według mnie jest takim git. Czy to tworzy dobre liczby się spawni. W ogóle spawner pająków. Przy tym odcinku się gadałem, Hubert zrób tutaj wreszcie ekspiarkę. W sensie nie ekspiarkę, a pod samo to. Wiesz, jaki będzie problem? My tego nie wysadzimy tych arbuzów i dyń.
Nie wiem.
Chyba... Dobra, walić to.
Dobra, to zostaw. Będzie wielkie kabum. Ciekawe po ilu ten.
Potem jeszcze po ruinach przelecimy. Są jeszcze nasze wieśnie. W ogóle nie wiem, to jest też jeszcze do pokazania.
Dobra. O.
A właśnie, musimy jeszcze pokazać zaplecze naszej pięknej maszyny. Po prostu już dziurę zrobił.
A, właśnie, <laughs> faktycznie. <laughs>
Robiliśmy to bardzo długo, całe 15 minut niecałe. <laughs> Nie, my to serio długo robiliśmy, jak na takie proste mechanizm. W sensie, mi się czego coś mieszało w głowie i ja coś tutaj jakieś błędy robiłem. Potem Hubert mi to naprawiał i...
Ale to ja to robiłem.
Znaczy, nie, ja ci robiłem ten, ja tam robiłem wykopanki i ten redstone chciałem, w sensie nie redstone, a... Pamiętasz ten? Ja to robiłem z repeaterami i to ci ciągle zawieszało.
A, tak. Nie, bo tutaj po prostu trzeba było te redstone.
No i dopiero ogarnąłeś, żeby po prostu to zwykłe postawić. <gasps> Nie!
Może na płytkę.
To jest płytka, Hubert!
No wiem, nawet tam nie chciałem stawiać.
<laughs>
Dobra, chodź na górę.
Dobra.
Przejedźmy się.
Mogę ja, ale no się przejechać?
Dobra.
Nie! Dobra, zdążyłem.
Szybko.
Nie, nie zdążyłem potem.
Kurka, rurka.
Aaaa! Dobra, powiedzmy, że się przejechałem. To jest mój ulubiony wagonik. Wszystko, co mam od Wodena, jest moje ulubione.
Dobrze, to możemy przejść chyba do Netheru, nie?
Iście się jeszcze. Jezu, to jest przycisk.
Uważaj na ten, żeby...
Dobra, to zachodzi sobie ręka. Czekaj, żebym na to postawił trochę tego. W ogóle nasze konie. Ej, do tej pory nie mamy muła. Przez tyle czasu osła potrzebuję.
Tak, zbierałem te konie, żeby mieć muła, ale na innym świecie mi się udało muła zrobić, więc już
No. Miło robota się udało. Dawaj tutaj, tylko czekaj, trzeba zrobić.
podpal.
Tak. I mówię honorowo? Dziękuję. Takie pan TNT.
Ojej, zapomniałem, że na Creative ten. Do endu myślę, że nie ma po co, bo widzieliście ostatni end, nic się tam nie zmieniło.
W sensie ja bym się przeszedł i tam się gdzieś przeleciał, zobaczył, co się tam... W sensie, no.
Tak. Ciekawe, ile to będzie trwał ten wybuch.
Przepiękne koleje mazowieckie.
Tak.
Jeśli w Netherze trzeba będzie oddzielny wybuch w ogóle zrobić. W ogóle, Jezu, tam przy tym źródle lawy.
No ja myślę, że w ogóle tutaj nie wybuchajmy.
Szczerze, to tutaj nie ma sensu, no bo chodźcie, przejdźmy się szybko, zobaczymy.
No.
To jest 700 kratek, to jest do samego portalu, w sensie, znaczy, jakbyśmy to robili lodem, to by było szybciutko, ale to robiliśmy wagonikami, a wagoniki są ultra wolne w porównaniu do lodu.
Tak.
Muszę na to przyjrzeć.
I o wiele droższe.
No.
Kurde, nie mogę polecieć.
Jezu, ty, ile tu żelaza zorwaliśmy, to jest chore, to są chore liczby. Gdzie ty już jesteś?
No, na zakręcie.
Kiedy spotkam się na zakręcie, co z nami będzie?
Lecę do ciebie.
<laughs> Dobra, czekaj, mi się już nie renderują czanki, muszę trochę poczekać.
No, masz, renderują się, renderują się.
Dobra.
No.
No po prostu tutaj taki, że to przynajmniej nic nie może zrespić tutaj, więc tutaj jeżdżenie jest bezpieczne, ale śmieszne to jest, że korzystaliśmy tylko z tego wtedy, kiedy robiliśmy beacony, nigdy więcej z tego nie korzystaliśmy. Tam ja się raz przejechałem, ale dosłownie przypadkiem.
No, czyli po 12 tych, nie? Po 16. Nie, 12.
12 czaszek.
No. Nie, czekaj. No tak, no bo potrzeba są, no.
Ogólnie tutaj też to był problem z tą lawą.
Plus jeszcze mamy beacon pod ziemią oczywiście, tak, tak.
Przeteleportuj się, przeteleportuj się do mnie.
Dobra.
No.
Te piękne wejście, to też fajnie wygląda. To jest nasz portal, który wprawdzie donikąd, na spawner to się sporo...
Tak.
Dobra, dawaj do tego portalu tutaj wejdzie, bo aż... Stary, ja to zbudowałem losowo, akurat, że też to zbudowaliście i jedyna osoba, która to byłem, ja tu byłem najwięcej razy.
Mnie tutaj nie było w ogóle.
No właśnie, zobaczysz, co ja to zbudowałem, chłopie, jakie baza.
Tak. <laughs> O kurde.
Się nudziłem się, to sobie jakieś parkury robiłem, albo po prostu skakałem po tej górce.
No.
Bo robię like pyk myk.
Dobrze.
Patrz, i pyk myk, i pyk myk.
Zobaczymy się za chwilę, kiedy będziemy wybuchali już ostatecznie ten świat. <laughs>
Chyba, że coś jeszcze pokażemy.
Ten dojazd do bambusów.
No, dawaj, może coś tam pokażemy.
Jakie tam były kordy, żeby szybko się przeteleportować.
Albo to tamto.
No nic. Nie, mam to... Kurczę, już nie wiem, gdzie są. Może teleportuj kto mnie. I to było 100 na 90. Zróbmy na 100. Gdzie mnie przeteleportuje? Domi, czemu się do mnie przeteleportowałeś? <laughs>
A czemu nie?
A ja nie wiem, gdzie jesteśmy teraz. O, widzisz? Idealnie.
Tu jest portal.
Dobra, do bambusów.
A, do portalu razem.
No to dobra.
Dobra, to tam lesie się, że się to.
Nie, tam do bambusów to nie. Dobra.
Okej.
No nie! Weź zniszcz ten portal.
Jeszcze właśnie. Się w kolejnym zrespisz.
No.
Taki jak coś. Się kolejny pojawi gdzieś, a to jest pytanie gdzie.
Na zimie. Akurat jeszcze kojarzę, gdzie jestem, więc...
A.
Nie, nie kojarzę.
Co się zawsze możesz tepnąć.
Czekaj, czy ogarnę? To tutaj było? Nie. Dobra. Teleportuj. Kto? Mnie? Tu, tu. Dziękuję. Dobrze. I chyba to, na co czekaliście. <laughs>
Ja to zrobię specjalny podjazd do tego, oczywiście z obsydianu, no bo z czego innego. To jest tak, to jest szlachetny blok. Chodź ty, Hubert.
Poczekaj. Przeteleportuję się.
No to dam nas krzesła. To jest twoje krzesło oczywiście dla nieco większych przeroków masz obok.
<laughs> Okej. No ale to ja tutaj muszę...
Ja sobie zrobię tak.
Nie wiem, to ja nad tym krzesłem będę. I ty do mi czyń honory. Gdzie zaczynasz?
Oczywiście patrzysz na mnie czy nie? Weź tylko koło mnie usiądź.
Tutaj zacznij.
A nie lepiej tam? A, okej. To patrzymy chyba, jak wybucha. Leci reakcja łańcuchowa.
Tak.
Zium!
I...
Jezu, ten serwer był serio świetny, w sensie tyle pracy, tyle miesięcy to włożyliśmy.
Tak.
To od stycznia nagrywasz? W sensie tamtego roku.
Ciekawe kiedy... No.
Ja dupie.
Ojejku, ciekawe.
Ciekawe, kiedy serwer wywali.
Lena została wysadzona przez powietrze.
Nie, Lena!
Ojejku. Widzicie jakie...
Mój pies.
O nie, tam strzel jeszcze na ten most.
Ale ścinki, ale przynajmniej patrz.
A nie, to pewnie już było wysadzone, tylko po prostu ten... Nie, co się tutaj stanęło, że tutaj nie ma? Ojejku.
Będziemy szli po ruinach.
Weź kill małpa E. Do mi, zrób. <laughs>
To zabije wszystkie nasze pieski i zwierzęta inne.
Już zabiło. Żeby te...
Nieprawda, one nasze żyją w moim sercu.
Okej, uff. Dziękować. Te wszystkie bloki. No dawajcie bloki.
Dobra. Nawet do kopalni lecimy. Ja dupie, ale to jest ta dziura. Hubert, tak to fajnie wygląda. Co jest? Jeszcze...
I młyn zniszczony.
Czemu to Andrzej jeszcze ma dom? Ej, to jeszcze wybucha w kopalni.
Co?
Podkarka przeżyła w całości, stary, to jest symbol, jej nie niszczymy.
A, bo... <laughs>
Nie, jej nie niszczymy, zostaw.
Wcale tutaj nie było żadnego TNT. <laughs>
To jest jedyna rzecz, którą naprawdę uwielbiałem z tego wszystkiego.
Dobra.
Się strzała mi wybucha Hubert.
<laughs>
Czy pokój trofeów, Jezu, też fajne miejsce.
No.
Nie robiliśmy tego krótko, w sensie ja nie robiłem, ale no.
Tak, dokładnie.
Dawaj się powoli niżej.
Dobrze.
Czemu to nie ma TNT? A, nic też. Niżej już nie chcemy, dobra.
No, chodź.
Chodź jeszcze tak szybko się przenosimy po ruinach tego wszystkiego.
No właśnie, na gruzach.
Oczywiście podkarka przeżyła praktycznie w całości.
Na gruzach tego wszystkiego możemy
Jaki też tytuł, tak z ciekawości.
oficjalnie zakończyć tą serię.
Dawaj z góry ten, dawaj z góry, zrób tak, chodź do mnie i zrób tego skina tego. Będzie taka miniatura. Już nie możesz się spodziewać, jak ona wygląda, nie ma za co.
Dobra.
Albo zrób mojego domku miniaturkę, proszę.
<laughs> Ale to... Dobra. To już po odcinku. Widzimy się
Spoko.
w serii widzimy się w Astronirze, później na Arku i później znowu w Astronirze, później na Arku, bo na pewno tydzień sobie...
Widzimy się. A najbliższy odcinek z Minecrafta będzie za parę tygodni, więc szykujcie się, bo leci gruby projekt, serio.
Tak. Na pewno tygodniową przerwę zrobimy od Minecrafta. Więc widzimy się w kolejnej serii z Minecrafta później.
Jak nie dłuższy, no no.
I znowu się powtórzę.
Cześć, cześć. Ale nostalgia.
Do zobaczenia.